Eins, zwei, drei. Ich bin Bruno, ich bin Bruno Reporter. La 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 reporter. Jestem Bruno, jestem Bruno Reporter. La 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 reporter. Jestem dobrym reporterem, wszystkich was tutaj załatwię. Jak wywiadzik przeprowadzę, to ośmieszę i obnażę. Tak, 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 taki Bruno jest. Tak, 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 taki Bruno jest. Skandaliczny, odjechany, bardzo śmieszny i odważny. Eins, zwei, drei. Ich bin Bruno, ich bin Bruno Reporter. La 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 reporter. Jestem Bruno, jestem Bruno Reporter. La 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 reporter. Dla was w filmie teraz gram, wszystkich widzów zabawiam. Czy ktoś jeszcze się nie śmieje? Całe kino już szaleje. Tak, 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 taki Bruno jest. Tak, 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 taki Bruno jest. Skandaliczny, odjechany, bardzo śmieszny i odważny. Eins, zwei, drei. Ich bin Bruno, ich bin Bruno Reporter. La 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 reporter. Jestem Bruno, jestem Bruno Reporter. La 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 reporter. Bruno Party zaczynam, bardzo dobry humor mam. Bawmy wszyscy się wesoło, bardzo fajnie, kolorowo. Tak, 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 taki Bruno jest. Tak, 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 taki Bruno jest. Skandaliczny, odjechany, bardzo fajny i odważny. Eins, zwei, drei. Ich bin Bruno, ich bin Bruno Reporter. La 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 reporter. Jestem Bruno, jestem Bruno Reporter. La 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 reporter.